Siemaneczko, z tej strony Zosia i dzisiaj będziemy otwierać te cloudees. To jest taka chmurka i będą nam się takie malutkie trafiać, ale jak nie, to, to jakieś inne. Ja bym chciała najbardziej tego jednorożca. Mam jednorożca, zjadłem bez ten. Nie wiem, jak to się otwiera. No, otwieranie jest takie dla mnie ciężkie. Bo otwieranie dla dziecka to jest trudne. Dobrze. No. Kiedy będzie to otworzone, no to nie wiem, ale no właśnie czekam, jak otwieram. O! Boże! Boże! Co mi się przytrafiło? Co? Jakiego ja mam farta? Co? Ona ma tu dziurę. Co ona ma? Zobaczcie! Co to jest? Jednorożec!
Wyżej musisz.
No nie wiem, no zobaczcie. No nie wiem, jak on się nazywa. Tu mamy instrukcję. Co? Zawieszka? To jest zawieszka? O Boże, jaki fajny ogonek. Co to jest? A to, to się mu wczepia tutaj w tyłek. Boże, to można go otworzyć? Bo ale pewnie nie będzie. Mi się podoba już za pierwszym razem. Poczekajcie. Czy to jest jednorożec? Czy mi się wydaje? Poczekajcie, jednorożec szukamy. Co? Ja widziałam w filmiku, że oni trafili sobie go. No czekajcie, no. Ja mam jednorożca na serio? Co? Jednorożec! Ty jesteś na moim... Ty, ty zajmiesz najlepsze miejsce. Co jest na moim biurku. On na serio mnie przytrafił za mocno. On jest najlepszym słodziakiem z moich wszystkich figurek. Nie no, na serio. Ojej, <laughs> o Bożka. Nie. Bożka, co mi się przytrafiło? Boże! Ja by już sobie pofarbowała na fioletowe, kolorowo, żółto-niebieskowe łoż.
Hmm. Wiem, że on ma ogon, żawieszka jest. Uuu, a gdzie można tę żawieszkę powiesić? No nie wiem, ale powiesisz mi? No nie wiem, ale on, on ma w nodze dziurę i się tu postawiałem. O, łapki, on może tu przyjść? Może wieszka, zawieszka jakoś trzeba tu chyba przy... Wie... O, tu jest coś. Tu już taka dziurka, o. No dobrze. Jeszcze ładniej wyglądam. Ja widziałam, że jeszcze są takie większe jednorożce, ale w takich większych pojemnikach. Zobaczcie, on ma tu takie ślady, że, że on tu przyszedł i on chodzi sobie. Tak, że robimy. No. I no z tego powodu najbardziej się cieszę. Trafiłam jednorożca, na serio! Mam jednorożca i zjadła się tasta. Akurat mogę teraz. Ale w tym pocieszeniu zostawiać dużo łapeczek w górę, że trafiłam jednorożca. Cieszcie się mną. Bożka. Ale ten jednorożek mnie, jednorożek, jednorożek mnie, jednorożek, no to jednorożec mnie najbardziej pocieszy. Jeszcze coś jeszcze tu nie ma. Ale no powinno coś tu być. On będzie zajmował mi na... Mam ocenę dziesięć na dziesięć, bo ten jednorożec mnie naprawdę pocieszył. I właśnie nie wiedziałam, że tak będzie. No na serio trafiłam jednorożca! Mam jednorożca i zjadłam jeszcze tasa. Mama, mama, mama. Robi najwięcej. Zostawiajcie dużo łapek w górę, że trafiłam jednorożca, ale żegnam się i pa, pa.